Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, witam serdecznie na kanale W świecie Króla Myśli. Myśli. Wracam do tego cyklu filmów, w którym e, prezentuję opinie czytelników o moich książkach. Te opinie, które ukazały się na portalu Lubimy Czytać. Troszkę tych opinii się nazbierało do zaprezentowania, więc e, cykl filmów jakby od nowa zacznie swoje życie. Chociaż nie jest tego dużo, ale trochę, trochę tych filmów, trochę tych opinii będę mógł Państwu tutaj zaprezentować. Tym razem, tym razem opinia z, opinia o książce, opinia oczywiście z portalu Lubimy Czytać, o książce Cień przeszłości. Muszę ją tutaj znaleźć na swoim urządzeniu, bo sobie skopiowałem. Już ją mam. Opinia, tak jak powiedziałem, z dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No niestety ja postanowiłem te filmy nagrywać e, na zewnątrz, nie w mieszkaniu, nie w pomieszczeniu. E, a później była zima, były wiatry, były deszcze, no i nie udało się tego kontynuować, ale teraz pomału wraca, wraca słoneczko, wraca ten okres taki wiosenno-letni, w którym tych opinii, te opinie będę mógł ponagrywać w różnych miejscach mojego miasta, a być może nie tylko mojego miasta. Moi drodzy, zachęcam Was do tego, abyście publikowali te opinie. Czytelników moich książek jest dużo, dużo więcej niż tych, którzy zdecydowali się opinię napisać. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego. Być może Wam się książka nie, książki nie podobały? Jeśli tak, to napiszcie opinię negatywną. Nie muszą to być opinie pozytywne. dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku użytkownik portalu Lubimy Czytać, który mm, ma tam swój e, profil o imieniu Lukas, napisał takie oto słowa o, o cieniu przeszłości. Trudno jest nowemu pisarzowi pokazać, w pewien sposób zachęcić nowych czytelników do przeczytania swojej książki. Czytelnikowi może być trudno poświęcić takiej książce czas. Osobiście to zrobiłem, nawet więcej. Ja książkę zakupiłem i to był strzał w dziesiątkę, pisze Lukas. Autor stworzył ciekawą, wciągającą zarazem fabułę oraz przedstawia dokonanie zemsty, czym z pewnością Marek Malman zrobił to umiejętnie. Ciekawi mnie, skąd wziął się pomysł na miasto Lublin. I słońce mi teraz tutaj zakryło, że tak powiem. Muszę to powiększyć. Podsumowując, warto przeżyć chwilę z książką Marka Malmana i sam osobiście życzę sobie kolejnej takiej przygody. Pozdrawiam Marka Malmana z takim, z takim bardziej wędkarskim pozdrowieniem. E, tak jak akurat e, domyślam się, kim jest Lukas, e, bo ten nasz kontakt wędkarski e, trwa już od lat. E, powiem tak, e, Łukasz, bo tutaj piszesz, e, że życzysz sobie kolejnej takiej przygody. Doczekasz się już niebawem. Znaczy nie, może nie tak szybko, ale w dwa tysiące dwudziestym szóstym z całą pewnością się doczekasz kolejnej przygody z moimi powieściami. Pytanie też, skąd pomysł na miasto Lublin? Otóż miasto Lublin to miasto mojego dzieciństwa, tak można by było powiedzieć. Tam z lubelskiego, myśmy, to, myśmy mówili na to centrala, z centrali, stamtąd pochodzi moja mama. Ja tam jako dziecko często w tym mieście Lublinie bywałem. Stąd też właśnie pomysł na, na to, aby umieścić bohaterów, umieścić bohaterów mojej powieści Cień przeszłości w tamtym mieście. Chociaż nie tylko w tamtym, bo e, też e, jedna z tych bohaterek powieści Cień przeszłości obok tej fontanny przechodzi. A ta fontanna znajduje się już daleko od Lublina, w zachodniopomorskim mieście Pyrzyce. Moi drodzy, ja was zachęcam, namawiam i proszę do tego, abyście umieszczali opinie na portalu Lubimy Czytać o moich powieściach. Tak jak mówię, nie muszą to być opinie, nie muszą to być opinie pozytywne. Z negatywami też powinienem się zderzać, prawda? Nie każdemu musi się to moje pisanie podobać. Pisząc opinię, czy pozytywną, czy negatywną, e, reklamujecie moje pisarstwo. Dajecie mi większe zasięgi. I o to bardzo, bardzo proszę. Szczególnie, że tych książek, które już niebawem wyjdą spod mojego pióra, będzie coraz więcej. I tych zasięgów jako samowydawca naprawdę potrzebuję. To wszystko w dzisiejszym odcinku z cyklu tych opinii o książkach. Niebawem kolejna. I chyba też o cieniu przeszłości. Do zobaczenia.